Także mogę powiedzieć, że dzisiaj Czarny Piątek, który jest celebrowany pod tym tytułem, w Polsce daje daje światło w tunelu do wyjścia z tej bardzo niekorzystnej sytuacji dla pracowników handlu. I za to dziękujemy wszystkim osobom, które pracowały na rzecz komitetu, na rzecz tworzyły ten projekt. Przede wszystkim z tego miejsca chciałbym wymienić pana doktora Mateusza Warchała, pana mecenasa Kwaśniewskiego z Ordo Iuris. Proszę państwa, wiele, wiele osób, które zbierało podpisy. No i oczywiście chciałbym podziękować jeszcze raz wszystkim 254 posłom, którzy zagłosowali za tym projektem i panu posłowi Januszowi Śniadkowi, który ostatnio koordynował ten projekt. Bardzo serdecznie, Janusz, dziękuję ci.
Dziękuję.
Panie pośle, czy to ten, jak rozumiem z tego, co pan Alfred tutaj mówił, te przepisy dotyczące e-handlu, które wymagają notyfikacji, zostały z tej ustawy wyjęte, tak?
Zaraz się do tego odniosę. <clears throat> Tutaj jakby wpisując się czy odpowiadając, ja rozumiem mojego kolegę, przyjaciela Alfreda Bujarę, że formułuje w tej chwili pewne oczekiwania i postulaty no, wybiegające troszkę na przyszłość, ale również doskonale wie, że myśmy w tej chwili, w tej ustawie osiągnęli dokładnie to, co było w tej sytuacji możliwe do osiągnięcia. Kwestia e-handlu to jest absolutnie temat wymagający notyfikacji. Właśnie po to, żeby uniknąć tego obowiązku, nie spotkać się z zarzutem, z ryzykiem w ogóle uchylenia tej ustawy, zostało to z tej ustawy w tej chwili usunięte, co pozwala, czy co chroni tę ustawę przed tym obowiązkiem. Natomiast chcę zaznaczyć, że oczywiście próba podjęcia regulacji dotyczących tego obszaru w postaci nowelizacji może zostać podjęta. Notyfikacja zasady, to Ministerstwo Spraw Zagranicznych nas o tym uprzedza, trwa od 8 do 12 miesięcy. Czyli o tyle ta ustawa była opóźniona, gdybyśmy ten proces rozpoczęli teraz, wcale nie przesądzając o jego rezultacie. Bo Unia Europejska w tej notyfikacji może sprawę zakwestionować. Tu ryzyko, prawdopodobieństwo tego jest bardzo duże, ale jak mówię, no próbować trzeba. W tej chwili było priorytetem absolutnym wejście w życie tej ustawy jak najszybciej. I to nastąpiło. Natomiast jeśli chodzi o te centra logistyczne, to tutaj Alfred też, no wiemy doskonale, że w tej sprawie to kategoryczne, negatywne stanowisko Już pomijam wszystkie inne aspekty, ale pana premiera Morawieckiego uniemożliwiło wprowadzenie tej regulacji. Natomiast problemem na pewno trzeba się zająć. Problemem wykorzystywania, nadużywania, wykorzystywania przez pracodawców polskich pracowników w tych obszarach i to na pewno się tym zajmiemy.
A które sklepy będą otwarte? Bo tam były, pamiętam, w projekcie mówiło się, jakie są, ale rozumiem, że są te wyjątki, także apteki na dworcach, sklepy i tak dalej.
No ja w tej chwili nie przytoczę Państwu całej ustawy. Nie, no oczywiście, proszę być spokojnym, to jest naprawdę wyważona, rozsądna, trzeźwa ustawa. Na pewno nie utrudni Polakom życia. Wszystkie te usługi i no, podstawowe sklepy, które muszą funkcjonować także w niedzielę, będą czynne.
Kina, kawiarnie w dużych galeriach handlowych?
Proszę być spokojnym.
Proszę państwa, ten projekt w ogóle nie dotyka usług, bo wiele osób mówi, a co z kawiarniami, z lodziarniami i tak dalej. To jest inna sfera gospodarki. My tego nie dotykamy. Wiele podmiotów będzie czynnych, są oczywiście wyjątki. Będziemy to oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, kontrolować, ale proszę Państwa, dzisiaj na sali sejmowej również posłowie z opozycji zapytali, a co na to przedsiębiorcy polscy, bo tak będzie no, tragicznie. Chciałbym, żeby w tej kwestii się wypowiedział wiceprzewodniczący Komitetu Inicjatywy Ustawodawczej, pan Ryszard Jaśkowski, który reprezentuje polskich przedsiębiorców. Bardzo proszę.
Witam Państwa. Ja reprezentuję polskie przedsiębiorstwa, ale przede wszystkim naszą organizację Społem. My zebraliśmy ponad 36 tysięcy podpisów i dzisiaj właśnie Czarny Piątek jest dla nas dobrym piątkiem, ponieważ zrealizowana została ustawa, która na pewno przywraca wolne niedziele naszym rodzinom, kobietom pracującym nie tylko w Społem, ale i również w innych polskich przedsiębiorstwach handlowych. Ja reprezentuję nie tylko Społem, ale polskich handlowców również skupionych wokół parlamentarnego zespołu pana posła Abramowicza i my od dawna zabiegaliśmy o to, ażeby ta ustawa weszła w życie. I dzisiaj jest ten dzień, gdzie faktycznie możemy powiedzieć wszystkim wielu pracownikom, prawie milionowej rzeszy pracownikom handlu, że oto wkrótce wolna niedziela będzie faktem. Mam nadzieję, że za 2 lata całkowicie będziemy wszystkie niedziele mieć wolne. Natomiast prosiłbym, ażeby właśnie te wyjątki, o których tutaj wspominali moi poprzednicy, były respektowane, ale żeby również respektowane były zapisy tej ustawy w kwestii przestrzegania jej, ponieważ tutaj dzisiaj trzeba wspomnieć o tych 13 dniach w roku, gdzie faktycznie nie wolno handlować właścicielom sklepów, a jednak zatrudniają na różne umowy o pracę, cywilne umowy o pracę pracowników. Ta ustawa ma być kontrolowana zdecydowanie lepiej. Mamy nadzieję, że inspekcja pracy będzie dokładnie sprawdzać, kto w te dni otwiera sklepy i nie będzie tutaj wyjątków od tych wyjątków. Dziękuję.
Przepraszam, ja mam takie jeszcze pytanie, bo mówicie panowie o wolnych niedzielach, ale czy praktycznie ustawa nie dotyczy ograniczenia handlu, czyli teoretycznie można byłoby sobie wyobrazić sytuację taką, że sklep będzie zamknięty, ale pracownicy będą pracowali, tak, bo na przykład będą, nie wiem, układali towar czy robili inne rzeczy, których ta ustawa nie obejmuje.
W ustawie jest zapis, że nie tylko jest sklep zamknięty, ale również wykonywanie innych czynności związanych z handlem będzie niedozwolone, a więc nie będzie możliwości zrobienia remamentu w ten dzień, nie wiem, zmuszenia pracowników, żeby przyszli do pracy i układali towar na półkach, jak pan właśnie sugeruje.
Jeśli nie ma pytań, to kończymy. Dziękuję bardzo.